Słyszałeś, że będą autonomiczne roboty w hali magazynowej?
Zastąpią nas robotami?
Zobaczmy. Zapytamy sztuczną inteligencję, co to znaczy.
Robotyzacja to część transformacji cyfrowej. Jestem jednym z jej efektów.
Jakbym rozmawiał z człowiekiem. A jakie są dla nas szanse i zagrożenia?
Najtrudniejsze i najcięższe prace będą wykonywać maszyny, a ludzie nie będą musieli tak ciężko pracować.
A miejsca pracy? Zobacz, jak mało pracowników zostało na hali.
To kwestia przekwalifikowania. Spójrz. Przedtem taki pracownik musiał dźwigać, dziś nadzoruje, bo ktoś musi patrzeć robotom na ręce i trzymać rękę na pulsie, prawdziwą rękę.
Taka ochrona zdrowia i bezpieczeństwa jest super. Dzięki temu ograniczy się skutki wypadków w pracy.
Ale ta technologia widzi też każdy twój ruch przez cały czas. Totalna inwigilacja.
Powinni nas informować o wdrażaniu takich rzeczy. Przecież związki zawodowe mają inną perspektywę niż menadżerowie. Zwracamy uwagę na rzeczy, które im mogą umknąć, więc musimy współpracować. Temu to dobrze. Nie musi nigdzie dojeżdżać.
Ale patrz, jak on siedzi i jeszcze trzyma laptop na kolanach. Niedługo będzie miał chory kręgosłup i przeciążone stawy. Zresztą on w ogóle nie wychodzi z pracy, ciągle w niej jest.
Nie mógłbym siedzieć z komputerem na sofie przez osiem godzin. A co z czasem prywatnym? Godziny lecą i już sam nie wiesz, czy jesteś w domu, czy jeszcze w pracy.
Ci, co pracują zdalnie, często są online od rana do nocy. A przecież muszą mieć prawo do odłączenia, czyli wyłączenia komputera i telefonu, do życia rodzinnego i prywatności. Zresztą partnerzy społeczni już się tym zajęli. Edukują i pilnują, żeby europejskie porozumienie o cyfryzacji zaczęło funkcjonować w ich własnych krajach.
Praca zdalna jest wygodna. Można samemu zrobić przerwę i opłacić rachunki przez internet.
Gorzej, gdy sieć jest niezabezpieczona, a ty klikniesz fałszywy link do płatności. Haker może wykraść twoje dane, nie tylko prywatne, ale też służbowe.
No tak, trzeba wiedzieć, jak nie dać się złapać na hakerskie triki.
Na phishing.
Jaki phishing? Jeszcze nie sezon na ryby.
<laughs> Nie, nie, phishing to oszustwo. Ktoś podszywa się pod bank, pocztę, aptekę i wyłudza twoje dane. Na pewno o tym słyszałeś.
Niezły haczyk.
Ale szybko idzie. Tylko czy komputer dobrze oceni kandydata? Przecież algorytm może odrzucić osobę z małym doświadczeniem, a starszą uzna za nierozwojową.
No tak, mnie przez PESEL mógłby od razu wyrzucić do kosza. A ja jestem przecież wciąż w dobrej formie.
Tak, tylko nie zapomnij o dzisiejszej wizycie u lekarza.
Nie zapomnę. Godzinę przed wizytą dostanę es em es a przypominajkę.
Ach, ta cyfryzacja.
Pracownicy, analizujecie temat cyfryzacji zbyt długo, wasza praca nie jest optymalna. Natychmiast wracajcie.
Wystarczy tego dobrego. Ja tu rządzę, nie ty.
Jest sporo plusów, ale i zagrożeń niemało. Na szczęście to nie sztuczna inteligencja, a my decydujemy, jak ją wykorzystamy.
Kampania promocyjna w ramach projektu Inicjowanie działań wdrażających Porozumienie Ramowe Europejskich Partnerów Społecznych w sprawie cyfryzacji, dofinansowana ze środków Unii Europejskiej oraz Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność. Więcej informacji o projekcie na stronie w w w kropka solidarność kropka org kropka p l. W końcu czas na phishing.